Przylecieliśmy do Laponii. Jesteśmy na miejscu po bardzo długiej podróży, ponieważ lecieliśmy z Krakowa do Helsinek, 2 godzinki, ale musieliśmy koczować na lotnisku w Helsinkach, żeby przeczekać na następny lot do Rovaniemi, czyli do tego centrum Laponii tak naprawdę, w którym właśnie jesteśmy. I chciałam zrobić house tour, ponieważ mamy super dom i mega się jaram. Jestem zmęczona, ale jaram się. Także zapraszam na house tour. Możemy zacząć od... Jest ze mną oczywiście Kali.
Witam, ja też jestem za kamerką.
Zaczniemy od sypialni, mamy taką sypialnię cozy, bardzo fajny vibe. W ogóle ten dom jest taki utrzymany w takim klimacie vintage, bo to jest stara willa. Pan mówił, z którego to jest roku. Nie pamiętam, nie chcę skłamać, ale jest stary, ale jest odnowiony. Także tutaj mamy spanko. Dalej przejdziemy do łazieneczki, która jest super i jest sauną. To jest sztos sprawa. Czy tu się włącza światło? O! W każdym bądź razie jest sauna i bardzo się cieszymy.
Fińska.
Fińska sauna, bo właśnie dlatego ten domek zabukowaliśmy, bo chcieliśmy mieć saunę. Późno to zrobiliśmy, więc nie było dużego wyboru, ale udało nam się, jest mega fajnie. Łazienka też jest super.
Czekaj, nie pokazałem jeszcze łazienki.
Tutaj zapraszam.
Witam, jestem ja też.
Classy kolory, jak lubimy, nie?
No.
Najlepiej się czujemy w takich beżowo-drewnianych. Okej, tu jest kuchnia, też mega vibe, mega cozy, będziemy sobie coś gotować. A to jest najlepsze! Salon, ogromny salon, bo to jest ogólnie domek na osób, myślę, że 4 albo 6. 4 na pewno, bo są dwie sypialnie. Jesteśmy tutaj we dwójkę. Pianino, na którym nie umiemy grać, ale polimy coś. Tam jest jeszcze choinka i tutaj wielki stół do jedzenia.
Pięknie to wygląda.
Ta komoda jest na pewno z poprzedniego jakby wnętrza.
Stulecia. <laughs>
W sensie, wiesz, jakby zachowali ją, mega fajna.
No.
Także no, ubrali nam tutaj właściciele choinkę, bo pytaliśmy, czy będzie i powiedzieli, że ubiorą. I dzieciaki podobno ubierały słodko. Ale tutaj mamy widok. Jest to jezioro. Całe wielkie jezioro, aktualnie zamarznięte. Także no, mega ciekawe. Ta gwiazda też robi robotę, nie?
Pięknie to wygląda. Światło jest tutaj strasznie takie przyjemne.
Jaramy się.
Dobra, moja droga, na razie to trzeba tak, zjeść, wypić kawę i jedziemy do wioski Mikołaja.
Dokładnie tak. Także witam Was w tym vlogmasie jeszcze raz i cieszę się, będą pewnie 2 vlogmasy z tego, myślę, wyjazdu naszego. Jesteśmy tutaj 5 dni około, także będzie 2 filmy.
Mhm.
Dobra, chodźmy, lecimy jeść. Życzcie nam smacznego.
Postrzelona jesteś, powiedziałeś, także będzie dwa filmy. Także będą dwa filmy. Wika jest zmęczona, widzowie.
Mam ADHD peace. A, kolano mi strzeliło! <laughs> Jeszcze mnie kontuzji.
Nie pokazałaś jeszcze jednego pokoju.
A, jeszcze tak.
To jest ADHD.
To jest jeszcze druga sypialnia. Ona jest trochę ciemna, też jest cozy vibe, w ogóle kominek. Ale nie będziemy raczej z niej korzystać. Pa! Tak wyglądam. Mam, wiecie ile warstw? 3 na sobie obecnie. Bieliznę termiczną, golf, sweter i na to jeszcze zakładam kurtkę. Pod spodem też mam bieliznę termiczną, także jestem ubrana cieplutko. Kali się ubiera i lecimy za chwilę na spotkanie z Mikołajem. W końcu tu jesteśmy, ja zawsze o tym marzyłam. To było marzenie takie nieosiągalne, bo ja jak byłam mała, to myślałam, że Laponia to jest wymysł i tutaj nie ma Mikołaja tak naprawdę. Ale jest i dzisiaj go spotkamy. Jesteśmy na miejscu siedziba świętego Mikołaja w Laponii. On naprawdę istnieje, uwierzmy w to. <laughs> Dobra, słuchajcie, no jestem mega podjarana. Miejsce jest super, jest tutaj cała wioska, no nazywa się to Santa Claus Village, więc jest to wioska Świętego Mikołaja i oprócz tego jego miejsca, tej siedziby, jest poczta, gdzie wyślemy kartki do bliskich ze znaczkiem Świętego Mikołaja, z pieczątką i w ogóle, sztos. No i oprócz tego jest wiele innych atrakcji, jakiś zjazd na jabłuszkach, jest też hotel, tutaj ludzie normalnie nocują w tym miejscu. Ale my na razie chyba wejdziemy do środka i zobaczymy, jak to jest. Mam nadzieję, że kamera da radę, bo jest minus 13 stopni. No i oby, oby nie padła od tego zimna. Wielki, ogromny bałwan, już drugi minęliśmy w sumie. Zobacz, jak ładnie te drzewa są podświetlone. Przepięknie tu jest, kochani. To jest Winter Wonderland, mi się kojarzy trochę z Londynem.
No.
Ale tu jest większy vibe.
Jedzie konik.
Renifery chyba na zwolnieniu.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close.
Jesteśmy wewnątrz, w miejscu, gdzie możemy kupić pamiątki i chyba nam zaparował aparat. Jest różnica temperatur minus 30 i 23, więc co ja powiedziałam? Minus 13 i 23 około. Słuchajcie, jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie jest obrazek i ogólnie jest opisane o muminkach, o bajce, która jest stworzona przez fińsko-szwedzkiego ilustratora i pisarza. Nie wiem, czy wy kojarzycie muminki, ale dla mnie i dla Kaliego i dla naszego takiego pokolenia była to bajka no, z dzieciństwa. Ja uwielbiam to i jakby to było mega słodkie i fajnie być w miejscu, w którym właśnie powstała ta bajka. Zobacz, tutaj jest domek z piernika i jest właśnie tutaj Mumin. Idziemy się trochę ogrzać, zobaczymy jakieś pamiątki, a za w sumie 15 minut mamy spotkanie z Mikołajem. Zabukowaliśmy na 16:15. Teraz właśnie widzicie karteczkę, którą nam dał elf i z tą karteczką idziemy za chwilę spotkać Mikołaja, także najważniejszy punkt wyjazdu.
Ponoć mówił po polsku.
Ponoć mówi w każdym języku. No i mam nadzieję, że po polsku coś tam porozmawiamy. Pewnie jakieś cześć, jak się masz, byłaś grzeczna, pewnie coś takiego. Kupimy łódkowi.
Mhm.
Byliśmy obok właśnie farmy huskich i chcieliśmy zapytać, jak to jest. I wszystkie takie przejażdżki właśnie z zaprzęgiem huskich są wyprzedane totalnie. Ale na pewno wpadniemy tam zobaczyć i no zobaczyć, po prostu pogłaskać i ja zobaczymy, jak to będzie. Fajnie. Fajnie. <laughs> To jest taka tajemnicza droga do świętego Mikołaja. Idziemy teraz...
Zobacz, ile ma prezentów.
Idziemy właśnie w grupie teraz, puszczają nas normalnie, tak jak zapisaliśmy się i te prezenty, one są fake.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm.
Dzień dobry, witam Was w dniu drugim. My się ogarnęliśmy i właśnie wróciliśmy z zewnątrz, bo robiliśmy zdjęcia do nowej kolekcji Team Kaluch i jest minus ile dzisiaj? Pewnie tyle, co było, nie? Minus 13, tak jak ostatnio.
13 też.
I Kali robił zdjęcia w dwóch bluzach.
Witam i zamarzłem.
Jakie odczucia?
Tragicznie. Proszę, jak będziecie w Laponii, nie ściągajcie nigdy kurtki, bo może się to źle skończyć. Ja wczoraj jeszcze chciałem zabrać Wikę na morsowanie, ale już dzisiaj zrezygnowałem.
Tak, wczoraj sprawdzaliśmy właśnie oferty, różne atrakcje i było morsowanie w kombinezonach, normalnie w tej wodzie, ale jak ona nie zamarzła, ta woda? W sensie są jakieś miejsca pewnie, w których ściągają tą wierzchnią warstwę lodu i w sumie jest woda, pewnie ma z kilka stopni i normalnie morsują ludzie, ale nie, nie, nie. My wybierzemy te atrakcje cieplejsze. Ja dzisiaj mam więcej warstw niż ostatnio, bo mam spodnie narciarskie. I jeszcze getry takie z Oysho ogrzewające, więc mam nadzieję, że będzie dobrze.
Dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by.
Co to za bałwanek?
Siema, jestem meteorologiem i stwierdzam, że była szansa na zorzę, ale nie ma, bo już idą chmury od strony zachodu. I przed chwilą był piękny, sorry, że tak mówię, ale mam zmarzniętą twarz. Był piękny zachód słońca, a teraz mamy chmury, co oznacza...
No było słońce, się przebijało.
Z drugiej strony jeszcze widać fragment niebieskiego nieba, jakbyś pokazała tam. No nie widać tego na tej kamerze. W każdym razie liczyłem, że się uda, ale raczej nic z tego, chociaż trzymamy kciuki.
Jak nie dzisiaj, to jutro i pojutrze.
Miejmy nadzieję, aczkolwiek prognozy nie są obiecujące. Przyjechaliśmy tu zobaczyć zorzę.
I Mikołaja już widzieliśmy.
Czy się uda? Tak, ja przyjechałem zobaczyć bardziej zorzę niż Mikołaja, bo jestem świrem kosmicznym, a zorza to jest zjawisko, widzowie, to jest wiatr słoneczny zderzający się z magnetyczną powłoką Ziemi.
Możesz powiedzieć właśnie, jak to działa.
No.
Już w sumie opowiedziałeś w skrócie.
Ale jak będzie zorza, to wam powiem. Już tak dokładnie.
Na pewno wam ją pokażemy. <laughs>
Dzięki zorzy żyjemy na tej planecie, bo odpowiedzialny za to jest biegun magnetyczny, a Mars na przykład wytracił swój biegun magnetyczny, przez co wiatr słoneczny, który uderza w Ziemię na przykład, tworząc zorzę, Całkowicie rozwiał atmosferę Marsa, przez co stał się skostniałym, twardym skurczybykiem, na którym nie ma życia.
Twardym. Ale też ciepło tam jest. Ciepło jest, nie?
Gdzie? Na Marsie? O czym ty mówisz? Ty pomyliłaś planety.
Ja myślę o Wenusie, że jest 400 stopni. Czy to Merkury?
Na Wenusie, na Wenusie.
Na Wenusie. Oglądaliśmy ostatnio, ja mam słabą pamięć, ale bardzo fajnie oglądaliśmy właśnie a propos tego, jak to było i jaka jest teoria odnośnie życia na tych innych planetach. Dobra, coś czuję, że zaraz mi zamarznie kamera albo zaparuje. Ale jest pięknie.
Tak, kiedyś, o, słychać lotnisko w tle. Kiedyś zrobię podcast kosmiczny, jak już nie będę nagrywał filmów. Yo.
Chętnie posłuchamy, co?
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing.